Siema, dziś to pokażę wam poradnik, jak się stać hakerem. Odpalacie komputer, musi być dobry, musi być dobrej jakości. Dobra, zaczynajmy. Żeby się stać hakerem, trzeba wbić na dark weba. Wpisujecie w przeglądarkę, kurwa, dark Enter, macie takie coś, o dark web. Wpisujecie, znaczy, dobra. Wchodzicie w dark web, kurwa. Aaaa! Dobra, dobra, bo to było chwilowo. Kurwa! A tak serio, tak się stać prawdziwym hakerem, to musicie wejść na YouTube. Wpisujecie YouTube, wejść w to, tak, wejść w to. Patrzcie, wchodzicie, Mlody Arkus, tylko wszystko dużymi, Mlody Arkus, wchodzicie, enter. Tylko poczekajcie. Dobra, jak macie Mlodego Arkusa, to teraz patrzcie, jeśli chcecie zostać naprawdę hakerami, to zostawcie suba, poczekajcie, zostawcie suba. O, tutaj, tak, psiup, subskrybujesz, tak, subskrybujecie. I patrzcie, tak naprawdę wchodzicie w... Na chwilę wchodzicie w to, tak, patrzcie, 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 wchodzicie, zbadaj, zbadaj i macie takie coś jak element, tak, nie wiem, macie takie coś, wchodzicie w to, o tak, macie takie coś, szukacie. Wchodzicie, szukacie takiego czegoś. Dobra, szukacie, szukacie, szukacie. Wchodzicie w konsol, w konsol. Jak nie możecie wejść, to w socket i patrzcie. Network macie. I wchodzicie w element i szukacie.
I to wszystko. Klikajcie Enter. Jesteście hakerami. Do widzenia.